Portal Chiny24.com przedstawia podcast Chiny według Leszka Ślazyka. Dzień dobry. Przy mikrofonie Leszek Ślazyk, a to kolejny odcinek podcastu Chiny według Leszka Ślazyka. Zgodnie z wcześniejszą obietnicą, dzisiaj przedstawię Państwu opowieść o tym, jakie Chiny zobaczyłem ćwierć wieku temu i krótko wyjaśnię, dlaczego z tej perspektywy uważam, że to, co robił Donald Trump, to, co robiła jego administracja, było, jak to się ładnie określa, przeciwskuteczne. Wylądowałem w Szanghaju pod koniec 1994 roku. Ćwierć wieku temu. Dużo i mało. Ćwierć wieku to całe życie mojego starszego syna. Ćwierć wieku to niezauważalne mgnienie dla naszej galaktyki. W Chinach był to zimny koniec roku psa i faktycznie pogoda była pod psem, kiedy opuszczałem wnętrze samolotu Ił-62, którym przyleciałem z Berlina. Szare niebo, szare powietrze, szarzy pracownicy lotniska w szarych drelichach, szara para wydobywająca się z nosa przy każdym wydechu i z ust przy każdym wypowiedzianym słowie. Szary był w tamtym czasie kolorem dominującym w Chinach. Chiny powitały mnie chłodno i ja je chłodno odebrałem. Tego dnia, kiedy wylądowałem na lotnisku Hongqiao, było tuż po 9 rano. Lotnisko Hongqiao, szary budynek dworca z szarą podłogą z lastriko, szybka odprawa paszportowa. Ile nas było w tym samolocie? Może 40 osób, może 50. Szybki odbiór bagażu. Walizki w tamtym czasie jeszcze nie miały kółek. Właśnie mi to przyszło do głowy, w połowie lat 90. walizki jeszcze nie miały kółek. W hali przylotów, szarej rzecz jasna, czekał na nas Chińczyk, który pracował nieformalnie dla firmy, w której ja pracowałem. Przyleciałem z właścicielem firmy, żeby nauczyć się w Chinach pracować, żeby zastąpić szefa w przyszłości w zamawianiu towarów, w nadzorze jakościowym produkcji, w całym tym zamieszaniu. I oczywiście to szef skupiał na sobie całą uwagę Chińczyka, ja nie miałem większego znaczenia. Dlatego po miłym, acz zdawkowym przywitaniu mogłem zająć się patrzeniem i słuchaniem. Chińczyk zaprowadził nas na parking, plac przed dworcem lotniczym, a tam zapakował nasze walizki i nas do granatowego Volkswagena Santana. Skrzyżowanie Golfa jedynki z najstarszym Passatem. Świeżynka z fabryki Volkswagena w Szanghaju, a zarazem Muzeum Techniki Motoryzacyjnej końcówki lat 70., dwa w jednym. Szef chciał do fabryki najpierw, bo biznes sam się nie będzie kręcić, a nie przyjechaliśmy na wakacje. No to pojechaliśmy do fabryki przez Szanghaj.
Szyby w obojgu przednich drzwi opuszczone, na dworze szaro i zimno, w samochodzie szara tapicerka i zimny wiatr, a ja w bawełnianym sweterku, bo szef mówił, że w Chinach to ciepło jest. Poprosiliśmy naszego Chińczyka, żeby kierowca raczył zamknąć te cholerne okna. Zamknął i natychmiast zaczęła mu parować przednia szyba, którą również natychmiast począł wycierać szmatą. Ta zaś wyglądała jak wielokrotnie rozjechany ciężarówką chory na wszystko co możliwe gołąb. Kierowca był niczym Buddy Rich, to taki perkusista, Buddy Rich kierownicy. Wycierał szybę na całej szerokości, unosząc się ze swojego fotela, strzepywał popiół z papierosa pod nogi, przerzucał biegi, mijał ławice rowerów i inne Volkswageny Santana w kolorze czarnym, granatowym lub bordowym i nieustannie trąbił. Kciukiem. Miał do trąbienia kciuk. On miał i miało taki kciuk milion szanghajskich kierowców. W owym czasie punktem honoru kierowcy szanghajskiego było trąbnąć przynajmniej raz na 15 sekund, a lepiej jeszcze dwa razy. Jeśli matka natura obdarzyła kierowcę krótkim kciukiem, to hodował sobie gigantyczny kciukowy pazur i nim sięgał do klaksonu. Nasz kierowca, demonstrując, iż może zupełnie niezależnie poruszać wszystkimi czterema kończynami, przynajmniej dwukrotnie chciał nas zabić. Dwukrotnie uniknęliśmy czołowego zderzenia z innymi pojazdami, znacznie od nas większymi. Daliśmy spokój z tymi szybami. Lepiej marznąć, niż zejść z łez padołu w okolicznościach nieestetycznych. Jechaliśmy i marzliśmy. Ja patrzyłem z coraz większą niechęcią na otaczający mnie zimny i brudny świat. Fabryka mieściła się w centrum miasta, kilkaset metrów od Nanjing Lu, przy samym Placu Ludowym. Widać stąd było charakterystyczny budynek Muzeum Szanghajskiego. Bardzo blisko znajdował się też często później odwiedzany przeze mnie dom towarowy numer 1, najzacniejszy sklep Szanghaju epoki Mao. I tam była pierwsza moja chińska fabryka. Szliśmy do niej na skróty przez zaplecze sąsiadującej z fabryką restauracji. Tam akurat miły pan odcinał kurze łeb za pomocą poręcznego tasaka. Później dowiedziałem się, że restauracja słynęła z dań z drobiu właśnie. Potem przeszliśmy przez kilka pięter szwalni, serii brudnych, betonowych wnętrz rozświetlonych wielkimi jednoszybowymi oknami o stalowych ramach, oknami potwieranymi. Miałem wrażenie, że stałem się bohaterem czarno-białej polskiej kroniki filmowej gdzieś tam z końca lat 50. Czekałem tylko na ten charakterystyczny głos speakera, który wyjaśni mi, gdzie jestem, na co patrzę, co się tutaj wyrabia. Dotarliśmy do części budynku zajmowanej przez szefostwo. Dwóch panów i dwie panie. W fartuchach szarych, w jakich kiedyś w Polsce chadzali szefowie fabryk, kiedy szli na produkcję. Poczęstowano nas zieloną herbatą zalewaną wodą z metalowego termosu z rączką i z dzióbkiem. Termosu, który potem widziałem wszędzie, w każdym miejscu w Chinach, które odwiedziłem w kolejnych latach. Gadaliśmy przez 2 godziny o dość prostym zamówieniu. Trochę jak w szkole, w klasie, gdzie uczniowie trochę jakby ociężali. Szef przedstawiał, co chce i jak chce uzyskać, potem odpytywał, czy został właściwie zrozumiany, a potem jeszcze raz i jeszcze raz i jeszcze raz od początku. Chińczycy po 12 zapytali, gdzie chcemy iść na lunch. Szef, że lunch Trzeba sprawę do końca omówić i od początku. Po 13 Chińczycy klasnęli dla rozgrzewki w dłonie i mówią, no to gdzie byście chcieli na lunch? A szef? Lunch sranch. Teraz trzeba omówić, z czym my tu przyjechaliśmy i od początku. Chińczykom pomału gasły oczy. W okolicach 14 już tylko niemrawo potakiwali, że rozumieją, że oke, oke. Ale w ogóle już nie interesowało ich to, co szef ma jeszcze do powiedzenia. A szef wtedy właśnie uznał, że już wszystko naświetlił, wyjaśnił i dookreślił precyzyjnie. No to mogliśmy się zerwać. Mnie było zimno, a głównie chciało mi się siku. Wypiłem tych herbat z 10, nawet byłem w toalecie, ale to, czego tam doświadczyłem, sprawiło, że wróciłem do lat dziecięcych, kiedy to drzwi gabinetu dentystycznego usuwały ból zęba jak ręką odjął. Tak i ja przekroczyłem próg fabrycznej toalety i zawróciłem jak rosyjski tancerz. Nie podjąłem wyzwania. Nasz Chińczyk ze łzami w oczach powiedział głosem złamanym, że teraz to już nigdzie nic nie zjemy. I podjechaliśmy do biura Centrali Handlu Zagranicznego, gdzie pracował. Też niedaleko, bo przy ulicy Suzhou, nad rzeką Suzhou. Biurowiec był stary, może przedwojenny, może powojenny, szary, betonowy. Wszędzie na podłogach leżał wysłużony i zaniedbany parkiet. Na każdym piętrze, przez które przechodziliśmy, stały dziesiątki starych, wysłużonych biurek, a większość ludzi spała z głowami złożonymi na poduszkach ramion ułożonych na blatach. Mnie to chyba nawet nie zdziwiło. Weszliśmy do jakiegoś pokoju. Dziewczyna śpiąca przy biurku podniosła głowę, ziewnęła nie kryjąc niezadowolenia, przeciągnęła się i wyszła, szurając kapciami na grubych filcowych podeszwach. Po chwili w pokoju pojawił się szczupły Chińczyk w średnim wieku, w płaszczu narzuconym na ramiona i z zapalonym papierosem trzymanym na modłę bohaterów filmów Zanussiego. Przywitał się z nami, wymienił kilka słów z załzowionym naszym Chińczykiem i rzucił w naszym kierunku. Let's go! Nasz Chińczyk rozpromienił się jak zwycięzca loterii fantowej. Opuściliśmy biuro, potem budynek, skręciliśmy w wąską ulicę i po kilku chwilach stanęliśmy przed wejściem, nad którym wisiał wielki neon hotel. Po obu stronach przybrudzonych szklanych drzwi pokryte złotą blachą kolumny i dwa lwy z kamienia z kulami w pyskach. Weszliśmy. Pusto, cicho, zimno. Takie lepkie zimno, powodujące, że kamienne podłogi wciąż były lekko wilgotne. Przeszliśmy przez wielki zimny hol. Nasz Chińczyk uchylił ciężką pluszową, bordową kotarę i wpuścił nas do kolejnego pomieszczenia. Znaleźliśmy się we wnętrzu, które przypominało wielką salę gimnastyczną. Na podłodze parkiet, na ścianach farba olejna. Tylko pod sufitem, który unosił się nad nami jakieś 7-8 metrów, wisiały wielkie żyrandole z pożółkłego od papierosowego dymu szkła. Usiedliśmy przy wielkim okrągłym stole, tuż przy estradzie wyłożonej bordową, poplamioną wykładziną filcową. Usiedliśmy na ciężkich drewnianych krzesłach, zimnych i wilgotnych. Siku. Nie.
Oprócz nas w sali nie było nikogo. Chińczyk w średnim wieku okazał się być szefem departamentu w centrali handlu zagranicznego, w której pracował nasz Chińczyk. Wprawdzie wszystkie restauracje w Szanghaju zakończyły już serwowanie lunchu, ale w tej restauracji ten dyrektor mógł podejmować swoich gości o każdej porze dnia i nocy. Wkrótce na stole pojawiły się liczne potrawy, nam przyniesiono złote sztućce i pewnie byśmy z nich skorzystali, gdyby nie drobny problem. To były sztućce, które przypominały noże i widelce, ale zostały pozbawione ich podstawowych funkcji. Nóż niczego nie mógł ukroić, mógł służyć ewentualnie jako szpatułka jakiemuś doktorowi, który chciałby sprawdzić pacjentowi stan gardła. Pazurki widelca zaokrąglono starannie, skutecznie uniemożliwiając wbicie go w cokolwiek. I w ten prosty sposób pierwszy raz w życiu podjąłem próbę jedzenia pałeczkami. Udaną, przynajmniej częściowo. Więcej wylądowało w gębie niż na stole i podłodze. Czyli raczej sukces. Skończyliśmy jeść, umówiliśmy się na następny dzień rano, pożegnaliśmy się grzecznie i pojechaliśmy do hotelu. Na Wuninglu. W tamtym czasie było to pogranicze miasta i fabrycznych przedmieść. Nasz hotel był najwyższym budynkiem w całej okolicy. Menadżerka hotelu, której nieustannie zsuwały się rajstopy, o tym kiedy indziej, mówiła po angielsku. Zameldowaliśmy się raz dwa, dotarliśmy do pokojów na 13. piętrze, tańszym niż inne piętra. Pożegnaliśmy się hasłem, że jutro rano na dole, śniadanie 7:00. A teraz trzeba odespać podróż i w ogóle. Pokój, siku, błogość. Za oknami Szanghaj trąbił bez wytchnienia. Zdrzemnąłem się kilka godzin, a potem poszedłem się rozejrzeć po najbliższej okolicy hotelu. Kupić też coś do picia. Chlorowana ciepła woda w termosie mnie jakoś nie pociągała. Wokół hotelu rozłożone było miasteczko bud i pawilonów. Otaczały miejsce, gdzie zatrzymywały się autobusy przyjeżdżające z bardzo odległych miejsc, przywożące tutaj ludzi szukających w Szanghaju pracy, nowego życia. Tu też zbierali się ci, którzy z Szanghaju chcieli wyjechać, bo zarobili, bo mieli coś do załatwienia w domu, bo się nie udało. Nie było żadnego rozkładu jazdy, nie było żadnego przystanku, była tylko duża zatoczka przy ulicy Wuninglu. Czekający na autobus, który przyjedzie kiedy przyjedzie, koczowali wśród budek i pawilonów, pod daszkami z rozciągniętego na drutach prezentu, zajadając frykasy nabywane w owych budach, paląc papierosy i gapiąc się w ekrany telewizorów, które zapobiegliwi przedsiębiorcy ustawiali w swoich przybytkach tak, aby potencjalni klienci kucali lub przysiadali na torbach jak najbliżej ich lokalu, żeby co jakiś czas podjęli decyzję, by wysupłać z kieszeni zmaltretowanego garnituru z obowiązkową metką na rękawie te 2-3 juany i kupili paczkę fajek, zupkę instant albo pęczek odpornych na wszelkie niedogodności kiełbasek. Niedługo potem dowiedziałem się, że ludzie ci pracują w fabrykach po 10-14 godzin dziennie, przez 7 dni w tygodniu, przez niemal cały rok za 50-60 dolarów miesięcznie, że mają w roku w zasadzie jedną większą przerwę w pracy w chiński Nowy Rok, kiedy to spędzają 2 tygodnie w podróży do domów oddalonych o wiele setek kilometrów, spotykają się z rodzinami By po paru dniach znów jechać do Szanghaju, Shenzhen, Pekinu i wielu innych wielkich chińskich miast. Dzisiaj po tamtym Szanghaju nie ma śladu. Poza Muzeum Szanghajskim, poza domem towarowym numer 1 nie ma z tamtych czasów nic. Nie ma brudnych i zimnych ulic, wnętrz biednych, zaniedbanych biur. Nie ma starych, wysłużonych fabryk. Nie ma koczujących robotników zarabiających rocznie $700. Minęło ćwierć wieku. W tym czasie zmieniło się tu niemal wszystko. Miasto rozrosło się niewyobrażalnie. Mieszka tu dziś grubo ponad 20 milionów ludzi. Metr kwadratowy mieszkania kosztuje tu średnio ponad 32 tysiące złotych. Tablice rejestracyjne, dostępne wyłącznie w drodze licytacji, to co najmniej 12-13 tysięcy złotych. Są dwa wielkie lotniska, węzeł kolei szybkich, jedna z największych na świecie sieci metra. Szanghaj jest jednym z najsłynniejszych miast świata. Każdy, kto ma dostęp do internetu, zna widok dzielnicy Pudong widzianej z Bundu. Tu mają siedziby wszystkie największe firmy świata. Tu znajduje się największe w Chinach centrum finansów. Tu też są najsłynniejsze w Chinach miejsca, gdzie można wydać każde pieniądze. Żeby pieniądze tu wydać, przyjeżdżają ludzie z całych Chin i z całego świata. Bo tu chociażby mają miejsce najważniejsze imprezy targowe Chin, Azji, globu. I to wszystko w 25 lat. Za sprawą m.in. tych koczujących pod moim hotelem ludzi, którzy ciężko zarobione pieniądze przeznaczali często, żeby edukować swoje dzieci. Żeby wypychać je z wiosek i miasteczek do tych Szanghajów, Pekinów, Shenzhenów, żeby miały lepiej, żeby nie musiały pracować w fabrykach po 10-14 godzin dziennie przez 7 dni w tygodniu, przez niemal cały rok za 50-60 dolarów miesięcznie. I stało się. Te dzieciaki pracują od rana do nocy, ale w biurach, instytutach, urzędach. I wspierają swoich rodziców mieszkających na prowincji albo sprowadzają ich do Szanghajów, Pekinów, Shenzhenów. Nikt im tego nie dał. Nikt im tego nie podarował. Oni wszyscy pamiętają, jak było. I widzą, jak jest. I tu w tych okolicznościach pojawia się człowiek, który mówi, że oni to wszystko ukradli. Że oszukali, że wykorzystali nieuczciwie, że wcale nie należy się im to, co mają, że trzeba z tym zrobić porządek. I jak państwo sądzicie? Jaka mogła być reakcja tych wszystkich ludzi? Nie tych nieokreślonych komunistów, ale tych, którzy własnymi pazurami darli, co wydrzeć mogli, pracując w fabrykach, w portach, za kierownicą, na budowach. Zdani sami na siebie, na uśmiech fortuny, łut szczęścia, sami, setki kilometrów od domu. Łatwo się domyślić, nieprawdaż? To, co zrobili Amerykanie pod komendą Donalda Trumpa, przyniosło skutek odwrotny od zakładanego. Głównie dlatego, że Trump, tak wiele razy powtarzając China, China, w ogóle nie wziął pod uwagę ludzi, Chińczyków. I to był jego największy polityczny błąd. I ten błąd będzie się mścił latami. Trump odejdzie w przeszłość, ale ten błąd pozostanie. I zapewne dotknie również nas w Europie, w Polsce. Ale o tym przy innej okazji.
Dziś to wszystko, co chciałem Państwu przekazać. W kolejnym odcinku podcastu zajmę się sprawami bardziej aktualnymi, między innymi tym, jak Chiny radzą sobie w ostatnich miesiącach, tygodniach, dniach. Tymczasem kłaniam się Państwu głęboko. Zaglądajcie Państwo na stronę chiny24.com. Polecam szczególnej uwadze artykuł o cyberrewolucji w chińskim sądownictwie. Na stronie tej znajdziecie również informacje dotyczące naszego newslettera, a także możliwości zostania naszym patronem. Do usłyszenia niebawem. Portal Chiny24.com przedstawił podcast z serii Chiny według Leszka Ślazyka. Podcast powstał z inspiracji Jerzego Boja i Karola Stryi, a dzięki wsparciu technicznemu firmy ad21.pl oraz opracowaniu dźwiękowemu Agaty Borowskiej. Jeśli chcesz wesprzeć nasze działania, zostań naszym patronem na patronite.pl. Szczegóły na stronie chiny24.com. Ciąg dalszy nastąpi.